Klasa trzecia B ze szkoły podstawowej w Mrokowie zaprezentuje dla nas kabaret Horrorek według Wandy Chotomskiej. Uczniowie często biorą udział w konkursach i przedstawieniach szkolnych. Dziś wystąpią pod opieką pani Henryki Bardzińskiej. Zapraszamy.
Dziś w kabarecie Horrorek z bajkami rozpruł się worek. Za chwilę każda dziewuszka ujrzy na scenie Kopciuszka. Gong. Gdzie gong?
Wsiąk.
Przepraszam, zaraz gdzie dalszy ciąg, ponieważ na początku miał być gong, a Kopciuszek mówi, że gong wsiąk, zrobimy gong za pomocą rąk. Akt pierwszy, gong. Kopciuszek przebiera groch i jęczy.
Och, och, za chwilę mi serce pęknie z żalu, bo moje siostry tańczą na balu, a ja sierota groch przebierać muszę. Oj biedny, oj biedny ze mnie Kopciuszek.
Kopciuszek płacze i cała sala nad losem Kopciuszka się użala. Au, no jak się użala.
Au.
Akt drugi. Zjawia się dobra wróżka i mówi do Kopciuszka.
Aby ci serce nie pękło z żalu i ty wystąpisz dzisiaj na balu. Zjawiam się w roli pocieszycielki. Przynoszę suknię i pantofelki.
A gdzie pończochy są dla Kopciuszka?
Pójdziesz do słońca.
Odrzekła wróżka. Kopciuszek wkłada pantofelki, a wróżka z roztargnieniem wielkim żegna się szybko.
Baj, baj, odjeżdżam w swój baśniowy kraj.
Akt trzeci. Muzyka leci, nie leci, jak nie leci, to liczę na dzieci. Bal na książęcym dworze bez muzyki odbyć się nie może. Przed chwilą było, cała sala się użala, a teraz cała sala śpiewa lala. Muzyka gra walczyka, Kopciuszek nogami fika, wesoło tańczy na balu z księciem. Wybija północ.
Wybija północ i w tym momencie z nogi Kopciuszka spada pantofel. Tu się zanosi na katastrofę, bowiem Kopciuszek, co stwierdzam z żalem, nie umył sobie nóg przed tym balem. Książę, ujrzawszy nieumytą piętę, wygłasza morał ze wstrętem.
Nie pomoże dobra wróżka, gdy u panny brudna nóżka. Ja się z brudasem nie ożenię, nie zostanę na tym terenie. Tylko poszukam innej takiej panienki, która codziennie zagląda do łazienki. Baju, baj, jadę do innej w inny kraj.
Książę odjechał, a Kopciuszek bardzo zmartwiony, że jej uciekł taki przystojny narzeczony. Obiecuje, że...
Pamiętając te przestrogi, co dzień będę myła nogi.
Kabaret Horrorek widzów pięknie prosi na nową wersję bajki o Jasiu i Małgosi. Jaś i Małgosia idą do lasu, śpiewając od czasu do czasu.
Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego, ha, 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 do zielonego, ha, ha.
A Jaś miał chętkę na ciasteczka, na coś słodkiego. Je, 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 je.
Przez cały czas Jaś ścina kanapki, dwie pełnymi garściami poziomki jeżyny, jagody i maliny.
Je, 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 je.
To może skończy się źle.
Kiosk ze słodyczami stoi na polanie.
Jaś widzi słodycze i rzuca się na nie.
Sernik, piernik, czek, torcik, chawa, ciastka kruche.
Jasiu, nie bądź makarczuchem.
Sernik, piernik, czekolada.
Jasiu, przestań się objadać.
Dwie szarlotki, pączków 10.
To na pewno skończy źle się.
Po zjedzeniu jeszcze jednej tabliczki czekolady Jaś łapie się za brzuch.
Ojej, jaki on blady.
Małgosia wzywa doktora.
Eo, eo, eo. Przyszła pora na doktora i wygłosić trzeba morał. Nie potrzeba czarownicy, by pojechać do lecznicy. Eo, eo.
Koniec bajki, zaczyna się jawa.
Ale to już zupełnie inna sprawa.